Witajcie w dzisiejszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj w końcu jestem w stanie zrobić jeden z najbardziej oczekiwanych filmów na moim kanale. Znaczy, robiłem już ten film dwa razy, ale się dosyć dużo pozmieniało od ostatnich tych dwóch razy, czyli po prostu pokażę wam moją friendlistę w Brawl Stars. I nie byłem w stanie tego zrobić, bo nie tylko ja, ale też większość urządzeń Android i nie, nie tylko Androidy, też z tego co wiem jakieś inne urządzenia miały ten problem. Po prostu nie dało się scrollować przez friendlistę za bardzo, że nie dało się w ogóle ruszać. Dało się wejść i zobaczyć tam pierwsze osiem osób czy coś takiego, potem się w ogóle nie dało scrollować, a niki nie pokazywało w ogóle, jakby były tak całkowicie rozmieszane, to nie były litery, tylko jakieś, no po prostu było całkowicie zepsute i nie dało się pokazywać, ale na szczęście w tej aktualizacji to naprawili i po prostu będę wam pokazywał dzisiaj moją friendlistę. Będę się zatrzymywał głównie przy jakichś lepszych graczach, też przy tam top dwadzieścia się zatrzymam bardziej pokazywać ludzi, no i też ewentualnie jacy, jakichś dla mnie ważnych ludzi. Więc co, jeżeli materiał ogólnie się wam spodoba, możecie zostawić suba i łapkę w górę. I co, idziemy już na sam początek friendlisty. I jeżeli ktoś nie wie, to nadal kiszę nowego, to już chyba będzie z pięć, nie dobra, nie pięć miesięcy, to już ponad pół roku. Jeżeli mogę dać krótkie backstory dla tych, którzy nie wiedzą. W wakacje dwudziestego trzeciego roku wbijałem sobie mastera na lidze solo. No i to, no to nie było tak, że jeden raz, ale tam kilka razy miałem nowego w lobby, raz w teamie, raz w enemy było. I jeden raz po prostu przez przypadek wysłał mi zaproszenie do znajomych. Naprawdę się nie zdarza, aby... Nie zdarza się ludziom, aby kisić jednego z trzech najlepszych graczy na świecie, no bo wiecie, nowy wygrał Mistrzostwa Świata. I no po prostu, wiecie, macie tutaj takie szybkie backstory, a może niektórzy już wiedzieli z przeszłości. Ogólnie będę, bo ogólnie będę pokazywał wszystko, ale będę się tylko przy niektórych zatrzymywał. Niektóre będę pokazywał profile, a niektóre same niki. A na przykład tutaj pierwszą osobą taką jest Samyku. Raczej kojarzycie tą osobę, jeżeli nie, to trochę mi się nie chce tłumaczyć, tak całkowicie bez urazy, ale raczej powinniście wiedzieć, kim jest Samyk. A jeżeli, no jeżeli wiecie, kim jest D A P, a on jest jeszcze bardziej popularny, to pewnie wiecie, kim jest Samyk. Dobra, lecimy powoli. Um, nie wiem, o kurde, tutaj jest dla, dla mnie trochę O G osoba. Teraz to jest gość, który po prostu sobie zarabia pieniądze i subskrypcje na głupich filmach z Robloxa, ale za moich czasów on był po prostu mega fajnym streamerem i youtuberem z Brawl Stars. Możecie, jak chcecie, zobaczyć sobie jego kanał, bo się właśnie tak nazywa Pronot Gracze, oraz jego stare filmy z Brawl Stars. Tam nawet coś tam o mnie gadał, bo miałem u niego moderatora, w sumie nadal mam, tylko że on tylko robi jakieś filmy z Robloxa. Po prostu trochę mi szkoda, że bardziej poszedł w kasę niż takie hobby.
Dobra, tutaj jest taki te, zagraniczny youtuber z Ameryki, więc niestety nie mogę z nim grać, bo jest z innego regionu i wiecie, byśmy mieli delay, ale ogólnie fajny youtuber, on ma bardzo fajny content, zwłaszcza shorty, ma bardzo fajne, możecie sobie zobaczyć. I z tego, co pamiętam, jego kanał to sam, to, to samo, taki sam jak ma nick Brawl Stars, tylko bez super. Dobra, możemy iść dalej. Tutaj jest moje niesamowite multikonto Bibilante i Scott, polecam. Możecie sobie, jak chcecie zobaczyć wszystkie moje multikonta, to tutaj macie klub, gdzie są moje wszystkie. Coś mi wywaliło, ale zaraz wracamy. Dobra, wróciliśmy, idziemy powoli. Też tutaj w sumie się już pojawiło kilka osób, które znam in real life. E, po prostu moi znajomi z prawdziwego życia, wiem, naprawdę crazy mam znajomych, wiem, nie spodziewaliście się tego, ale ogólnie, no, moi znajomi in real life mało grają w Brawl Stars. Dobra, więc idzie, to jest chyba naj, e, ten, który ma najwięcej pucharków, czyli on, nick ma um, ciekawy. <laughs> I jest nawet szansa, że to zobaczy. Dobra, tu Boltadik raczej znacie, że oglądacie mój kanał, ale to jego maina raczej pokażemy. Mam w znajomych jego trzy chyba konta. Dobra, tutaj szukam dalej. To jest multikonto Spena. Pe też powinniście raczej wiedzieć, kim jest Spen. Jak nie, to jest po prostu pro player. Tyle mam trochę do powiedzenia. Wygrał też Mistrzostwa Świata w dwa tysiące dziewiętnastym roku. O, tutaj jest gość Unique Tokyo. Pamiętam za moich czasów, czyli około rok temu, to w sumie dosyć nowe czasy, ale dobra, wiecie, o co chodzi. On po prostu był dobry bardzo w tą grę. Nie wiem trochę, co się z nim stało, nic, nigdzie go nie widziałem, bo ogólnie kojarzyłem go z jakichś streamów, nie wiem, tam u jakiegoś Weniego, a chyba też Adika, ogólnie jakieś takie turnieje jeden na jeden, nie mam pojęcia, co się z nim stało. E, Tutaj jest legenda Damian, czyli Damian. No ja już z Damianem robiłem kilka rzeczy, czyli na przykład pomogłem mu dwie trzydzieści rangi. Jak chcecie, możecie jego filmy zobaczyć. I powinien być tutaj bardziej wam znany niedługo youtuber, ale jeszcze przed tym mamy tutaj Kapiego. To jest jeden z dziesięciu najlepszych polskich graczy pod względem ki-, e, skilla. Ogólnie on jest takim pol-, Polako-Niemcem. No, nie mam <laughs> pojęcia, czy to dobrze powiedziałem, Polako-Niemcem. Polsko-Niemcem, nie jestem pewny, jak to się mówi, ale on po prostu jest pro-playerem. Po-, polsko-niemieckim pro-playerem. Na pewno w Polsce top dziesięć pod względem skilla jest, licząc Zetę. Tak, teraz nie chcę mi się trochę tego mówić, ale jakby dokładnie rankingować, ale on po prostu jest pro-playerem. Dobra, zobaczmy dalej. I tutaj właśnie jest Noob Tori jeden, no czyli po prostu Tori. Raczej znacie. Dobra, tutaj jest Darth. Powinien mieć nick Darth Vader. No i ogólnie jeden z moich lepszych znajomych online, ale in real life nie znamy się. No bo on mieszka w Warszawie, ja w Krakowie. Kapral to jest youtuber, akurat nie jestem pewny, czy możecie go znać.
Kurde, już patrzę, sześć minut nagrywania, dopiero osiemdziesiąt osób poszło, ale przysięgam, że pójdzie teraz szybciej. Więc co, Kapra to też youtuber, ma chyba siedem albo osiem tysięcy subskrypcji, siedem albo osiem tysięcy subskrypcji, możecie sobie zobaczyć. No a teraz trochę przeskipujemy. O, przypomniała mi się jedna osoba, którą pominąłem. O, zaraz do niej wrócę, ale tutaj też jest kolejny youtuber O P Bra-, O P Brawl Stars. Możecie sobie zobaczyć, ale wrócę się do jednej osoby, którą sobie przypomniałem i chcę na pewno wspomnieć. To jest <coughs> ojczym, ale y, nie wiem, czemu ma taki nick, ale ogólnie to jest gość, który mi obecnie robi miniaturki, więc możecie mu zrobić podziękowania jakieś w komentarzach za to, że robi takie zajebiste miniaturki. No i tutaj są jeszcze dwie osoby, o których powiem, a nawet trzy, tak obok siebie. Peanut Butter to kolejne konto Boltadika, no i tak jak mówiłem, maina pokażę potem. Simon to jest O G pro player, teraz już jest trochę retired, jest emerytem tak zwanym. Kaper tak samo jest już trochę emeryt, nie wiem, jak dużo gra w tą grę, ale jest kojarzony bardzo z jeden v jeden, jest jednym z najlepszych graczy jeden v jeden w Polsce. Na pewno, a przynajmniej był kilka miesięcy temu, bo teraz już nie wiem, jak to wygląda. Dobra, teraz lecimy powoli, już widzicie, zaraz dojdziemy do pięćdziesięciu koła. Tutaj pierwsza osoba pięćdziesiąt koła, a je-, to jest dopiero dw-, <clears throat> dwieście dwudzieste ósme miejsce. Więc co, możemy teraz lecieć dalej. Nie ma tutaj za bardzo ludzi, których chcę konkretnie zaznaczać. No, oprócz tutaj legendarnego, po prostu O G znajomy online. Seven to dosyć podobne to co z Kaperem. Jest jednym z najlepszych polskich graczy na jeden v jeden. Ladera też ogarnia. On ogólnie jest dobrym graczem, ale też ostatnio, z tego co widziałem, gra mniej. Dobra, tutaj lecimy dalej. <clears throat> Tutaj są cztery, można nawet powiedzieć, nie dobra, dwie jednak takie osoby dla mnie dosyć. No dobra, jest w sumie tutaj pięć takich osób, dosyć ważnych, przynajmniej dla mnie. Trzy to są po prostu osoby, które znam, nie mam z nimi jakichś dużych rela-, relacji. Ta trójka Paula Cygun oraz Bolt Matis. A tutaj ta dwójka to jest dwóch pro playerów. Jeden, jednego raczej ko-, możecie kojarzyć z YouTube'a, um, chyba obecnie najlepszy Mortis na świecie i Rajku. On ciągle sobie spada z tego Mortisa, aby sobie go wbijać. Ciekawe, ile teraz go ma. Nie mam pojęcia, musiałem go ominąć, bo nie zobaczyłem. Dobra, jest tu. On, no chyba jest najlepszym Mortisem na świecie teraz, pod względem skilla. Może tam fizyk jest lepszy. A Mateo to jeden z najlepszych, no kolejny, jeden z najlepszych polskich graczy na jeden v jeden. Tylko że ten jest przynajmniej aktualny, a nie to co tam Kaper albo Unique Tokyo. Dobra, już tutaj przeszliśmy około połowę, a więc co, możemy iść tutaj powolutku dalej. Powolutku, kurde, ale ja jestem miły.
Takie miłe słowa. Trixie to, ta, to Trashy, jeden też z lepszych polskich graczy. Ogólnie miał przerwę od B S A, chyba z rok, ale teraz wraca i no, pewnie będzie znowu tak dobry jak w przyszłości. Dobra, już tutaj sto pięćdziesiąt osób z głowy jest. Idziemy powoli dalej. Dobra, tutaj P G Kasper też jeden z lepszych moich znajomych online. Bo ogólnie P G to znaczy Panda Gaming, możecie mu prze-, nie wiem, dlaczego on jest takim <laughs> fanem Pandy Gaming, nie oceniam. Jak coś powiedziałem, to dla żartu, to jest trochę... Nawet nie wiem, co to znaczy P G, ale wiecie, Panda Gaming, tak for... nie, dla beki trochę. Kens kolejny, będę mówił, zaznaczał po prostu dobrych polskich graczy i Kens to jest kolejny z nich. Następnie już prawie na setnym miejscu Twinkie, to on jest dobry na jeden na jeden, nie tak dobry na przykład jak jakiś Mateo albo Kaper, ale jest dobry na jeden na jeden. I na setnym miejscu mamy Larista. Szczerze nie mam pojęcia, skąd ta osoba się wzięła w mojej friendliście, ale już miejsce nad Laristą znajduje się Tired, kolejny top dziesięć, na pewno w top dziesięć najlepszych polskich graczy skillowo, tak samo jak Kapi. Trudno mi teraz powiedzieć, jak to jest dokładnie, ale wiecie, on i Kapi po prostu grają w dużej ilości turniejów, w których można zarabiać duże pieniądze. Może ja też w przyszłości będę, nie wiem. Czy, nie wiem, ja obecnie, jakbym ja miał sam siebie ocenić, to dałbym skillowo w Polsce to coś pomiędzy chyba dwadzieścia a dwadzieścia pięć, czy nie wiem. N L T G to on trochę meryt bym powiedział, jakby teraz też nabija sobie pucharki, ale na niższych postaciach, bo w przeszłości wbijał dużo trzy piątek, z tego co wiem. Dobra, idziemy tutaj powoli dalej. Cypka możecie kojarzyć? Wydaje mi się, że możecie go kojarzyć. Dobra, T T V X R M N D, czyli inaczej Raymond. On miał roczną przerwę od Brawl Stars, ale za swoich czasów był tam na czwartym miejscu, y, pucharkowo w Polsce oraz skillowo też top dziesięć. Teraz już po tej przerwie nie jest aż taki dobry, ale nadal wiecie, jak pogra sobie jeszcze więcej, wbije tam osiemdziesiąt koła, znowu wbije mastera na lidze, to wiecie, skill mu powróci za dawnych czasów. Dobra, tutaj w końcu jest Boltadik na siedemdziesiątym szóstym miejscu. Tutaj możecie zobaczyć najwyższa ranga Legendary dwa do poprawy <laughs> i skin do Bibi do poprawy. Ogólnie teraz możemy zobaczyć na rangi jego. Z głowy pamiętam, że ma sześć postaci na trzydziestej piątej randze. Tutaj są te dwie i potem na dole są Meg, Max, Griff i Colt. Widzicie, jaki ja jestem mądry. Taką dobrą pamięć mam. Tutaj jest Ko-, y, Code Fluxy. Szczerze prawie nic nie wiem o tej osobie, po prostu mam go w friendliście, jest content kreatorem. Omek to jest po prostu najlepsza nani na świecie. On w każdym sezonie Ma minimum tysiąc pięćset pucharków na Nani, ale prawie zawsze ma takie tysiąc siedemset, tysiąc osiemset, dwa tysiące i to nie mówię jeden raz, tylko w każdym sezonie. To jest po prostu najlepsza Nani na świecie i myślę, że nikt nie będzie za bardzo arguował. W ogóle który na sześćdziesiątym dziewiątym? Twixki. Okej, nie mam pojęcia, kto to jest. Znaczy, wiecie, że po prostu go nie kojarzę. O, jako osobę z mojej friendlisty. Dobra, na pięćdziesiątym miejscu będzie Enfer. To jest Polak. Z tego co wiem, to jest Polak, bo jest na polskich tabelach, ale nic nie wiem o tej osobie. Dobra. Um, Paradox, on jest dobrym zagranicznym graczem. Mm, mm, mm. Dobra, tutaj Veni, zapewne kojarzycie. Raczej na pewno kojarzycie, ale jeżeli nie, to możecie sobie o- ogólnie obczajać jego streamy na Twitchu i na TikToku. On ma chyba codziennie od poniedziałku do czwartku, albo nawet do piątku. Trochę różnie to jest. Dobra, już by po, po, wchodzimy powoli do top trzydzieści. Już tutaj wszyscy mają minimum osiemdziesiąt pucharków, a ja sam jestem na dwudziestym szóstym miejscu, więc nawet spoko. I co? Na dwudziestym miejscu jest Zimon. Zimona raczej znacie. To jest jeden z bardziej popularnych Polaków, a zwłaszcza na TikToku. Z tego co wiem, on na TikToku ma mega duże zasięgi, a tu już na nim jest kolejny Polak, czyli Jabłko. On jest chyba je, nawet jeszcze nowszy w ko- polskim community niż ja. No bo ja jestem w polskim community od około, że wiecie, polskie community, no to ta bardziej lepsza strona graczy polskich. To jestem około rok, a on, bo on jakieś, on rok temu był po prostu słabym graczem, takim trochę no-name'em. Teraz spuszował pucharki, spuszował no trochę ligę, nie ma mastera, ale ma legendary trzy i ogólnie spuszował swojego skilla, więc teraz jest rozpoznawalny. Dosyć mocno. Nie wiem, czy na TikToku ma jakieś tam wyświetlenia, czy coś takiego. O, ale tutaj na osiemnastym miejscu jest gość, który pamiętam, że jest beznadziejny w tą grę. Po prostu grając z nim był mega słaby i chcę go wywalić. Czyli to sprawia, że na dwudziestym miejscu jest ktoś, kto na pewno na to zasługuje. Bo ten It's Fire, znam go, on jest, te, on streamuje trochę na Twitchu, ale on jest bardzo dobrym zagranicznym graczem. No tutaj patrzę. Ogólnie tutaj między jedenastym a piętnastym, yy, no w sumie między trzynastym a czternastym, yy, czy znaczy trzynastym a piętnastym jest trzech dobrych graczy. Na dwunastym też wygląda na spoko gracza, chociaż nie kojarzę. A tutaj na jedenastym jest Bezsmertny. Nie jestem pewny, jak dobry on jest, ale streamuje na Twitchu, ma dosyć duże zasięgi, tam sto do dwustu osób na streama, więc nawet możecie sobie zobaczyć, tylko że jest po rosyjsku. Dobra, to teraz chyba już każde konto będziemy bardziej sprawdzać. Na dziesiątym miejscu jest Trust My Chuck, czyli inaczej Bobuś, znaczy Bobuś jak kojarzycie, jeden z lepszych Polaków. Skillowo chyba nie jest top dziesięć, tak jak właśnie taki Tiger albo <clears throat> Kapi, ale jest na pewno w top piętnaście. Wiecie, tak for fun to mówię. Na dziewiątym miejscu jest A and R.
M- mało z nim grałem, coś na pewno z nim grałem, ale mało, więc nie wiem trochę jego ocenić. Ma trochę rang, ale teraz personalnie trzydziesta piąta ranga to nie jest po prostu taki duży achievement. Znaczy chyba, że dla kogoś takiego słabszego, ale na przykład dla mnie no to tak patrzę, że ktoś ma dużo trzy piątek, to jest spoko, ale wolę, aby wiecie, miał na przykład mastera na lidze solo. Znaczy on ma, ale tak ogólnie mówię, że rangi trzydzieste piąte nie są imponujące. Dobra, na miejscu ósmym mamy Mega. Ten niestety ma tylko Legendary jeden na lidze solo jako rekord. To znaczy, no na lidze solo, bo to pokazuje ligę solo najwyższą. Rangi ma nawet spoko, widzę tam sporo trzy piątek, ale też było chyba dziewięć koła winów solo. Znaczy ja mam sześć koła winów solo, ale to z przeszłości jest, ja już w ogóle nie gram solo, na szczęście. Nie polecam. Na siódmym jest już gość, który ma dziewięćdziesiąt koła pucharków i z którym nawet sporo dosyć grałem. Wbiłem z nim na pewno trzy piątkę na Colette, ale pewnie nie tylko, chociaż nie pamiętam już. Ma dziesięć tysięcy winów solo, ale on jest dobrym graczem trzy na trzy, w przeciwieństwie do właśnie tego Mega. Aż ma tutaj nawet postacie na tysiąc pięćset. Ma pewnie prawie wszystkie na trzydziestą piątą rangę, więc dobry gracz naprawdę. Na szóstym jest Tony. On streamuje na Twitchu i nawet możecie go kojarzyć. Ogólnie z nim ostatnio biłem pierwszą rangę na trzydziestą, pierwszą trzydziestą piątą rangę na Brawl Ballu, na Fangu, zaraz wam pokażę go, ale nie będzie niestety z tego filmu, bo zapomniałem nagrać sobie meczy. Na piątym miejscu jest Ekwak, raczej, no raczej na pewno wiecie, kim jest Ekwak. <laughs> sto dziesięć tysięcy winów trzy na trzy i chyba, no pewnie wszystko oprócz tam jakichś nowych postaci na, ma na trzydziestej piątej randze. Zaraz zobaczymy. No nie ma tylko chyba Hanka. No nawet Doga ma, no to tylko Hanka mu brakuje. Na czwartym miejscu jest Hidden is Dog, czyli inaczej Kartofel. On ma napra-, Kartofel ma naprawdę za dużo pieniędzy. On wydaje, znaczy właśnie on nie ma teraz pewnie dużo pieniędzy, bo połowę swoich pieniędzy wydaje na siłownię oraz na niki w Brawl Stars. Bo on serio ciągle sobie zmienia nick. No, nie muszę chyba jakoś przedstawiać wam Kartofla, myślę, że go dobrze znacie. Na trzecim miejscu jest kolejny content creator, tym razem niemiecki, czyli Twitch Tobi. No tak jak nick sugeruje, on nagrywa na Twitchu, tylko niestety jego minus jest dosyć duży taki, że ma najwyższą ligę Legendary jeden, co trochę boli. Ma zapewne każdą postać na trzydziestej piątej randze, ale nie na pewno, więc zobaczymy. Nie, dobra, brakuje mu jeszcze trochę tych postaci. No, trochę mu brakuje, trochę mu brakuje. Teraz już na drugim miejscu jest obecnie pierwszy pucharkowo Polak, no w Polsce, czyli Kakuba.
On miał dosyć chyba długą przerwę od gry, wrócił i wbił trzydzieści tysięcy pucharków w dosyć krótkim czasie. To podobnie, tak samo jak właśnie Kapi i Tiger jest na pewno w top dziesięć najbardziej skillowych graczy w Polsce i w sumie też Zimon, tego zapomniałem dodać, on też jest na pewno w top dziesięć najbardziej skillowych graczy w Polsce. Ma chyba wszystko na trzydziestej piątej randze oprócz jednej lub dwóch postaci. Tak, Sam i Jin. Nie wiem, o tych dwóch postaci po prostu nie może wbić. Nawet nie mam pojęcia czemu. I na pierwszym miejscu gość, z którym ostatnio nawet sporo grałem i dosyć niedawno też go dodałem, tak jak do niego, czyli Kronos. To będzie pewnie pierwsza osoba w mojej friendliście, która wbije sto tysięcy pucharków, skoro brakuje mu tylko pięćset. Zakładam, że ma wszystko na trzydziestej piątej randze, chociaż trzeba to zobaczyć. No bo wiecie, tak można... Okej, brakuje mu dwóch postaci jednak, Baza i Doga. Ale zakładam, że dzięki Hyperowi do Baza uda mu się to wbić. I co? To był trochę długi film. Jeszcze teraz na szybko pokażę tego Fanga, bo miałem pokazać, że siedzi sobie tutaj na trzydziestej piątej randze Fang. Mam też screenshota, że jest na Brawlballu, więc jeżeli ktoś chce potwierdzenie, to napiszcie w komentarzach i zrobię z tego jakiegoś posta, bo teraz to nie ma co pokazywać. I film ogólnie wyszedł na dwadzieścia minut. Mm, więc no naprawdę długi film. Też ogólnie dzisiaj sobie odbierałem te nagrody od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu koła i udało mi się wbić i pięćdziesiąt tysięcy per pointsów, a nawet ponad, oraz sto tysięcy golda i też trochę ponad. Myślę, to znaczy nie myślę, tylko się zastanawiam, czy może wydać trochę tego golda na, <laughs> na złotego skina, bo dodali pięć nowych srebrnych i złotych skinów i się po prostu zastanawiam, czy do doga kupić. Więc napiszcie w komentarzach, czy, czy myślicie, że powinienem. Wiecie, to tak for fun, dla beki bym kupił tego skina nawet. Ale wiecie, też są te nowe hypercharge i przydałaby mi się do nich kasa, więc nie jestem pewny, czy to zrobię. I no, to już jest tyle, jak chodzi o ten odcinek. Doliczymy chyba dwadzieścia jeden minut, albo przynajmniej prawie. I zobaczymy się w następnym filmie. Siema.